Łódź o imieniu Kopernikus. Kopernikus w nawiązaniu do Mikołaja Kopernika, ale ojca tego Mikołaja Kopernika astronoma. Niewiarygodna rzecz, ale to właśnie Mikołaj Kopernik astronom był synem Mikołaja Kopernika kupca, którego ród wywodził się ze śląskich drobnych rzemieślników, nawet można powiedzieć ubogich, którzy dzięki sprytowi, ale i wielkiej determinacji i zdolnościom stali się bardzo bogatymi kupcami krakowskimi. I Mikołaj Kopernik senior w połowie XV wieku przeniósł się do Torunia, gdzie ze szczęśliwego związku z Barbarą Watzenrode miał kilkoro dzieci, a wśród nich Mikołaja Kopernika, tego, który patrzył w gwiazdy, tego, który umiał liczyć pieniądze, tego, który znał się na medycynie, ekonomii i wielu innych dziedzinach. Jako człowiek renesansu, człowiek wyjątkowy.
Super. To jest nasza łódka, nie? To myśmy tą płynęli.
Nina!
Super. Tak, myśmy tą łódką płynęli.
Pierwsza łódź, patrz tam następna.
Wielka ta, nie?
No.
Tu jest też płynie jedna. Dobija.
No.
A po rejsie.
Tak? Zobacz, następna rybka płynie. To takie stare łodzie. Patrz, a tam gałąź jakaś z drzewa.
Dronik lata koło.
Patrz, a tam dron lata, widzisz? Nad wodą. O, machamy, machamy, tak, witamy, witamy. Pozdrawiamy. Szczury lądowe. Piękne, zobacz.
Camino. Camino de Vistula. List Świętego Jakuba.
Tyle łodzi takich różnych.
Pojechała
Oj, witamy, witamy, machamy, machamy, machamy. Taka łódź. Fajna.
Grają dla Państwa Michał Schubert i Michał Rybka. Wielkie brawa!
A fajna. Żelka to zrób.
Mieszko! Brawo, Mieszko!
Z taką skrzynią.
Panie.
Super, super strój.
O Boże, jaka ładna dziewczyna, jakaś śliczna.
Fajnie.
O, samotnik. Komendant 2.
Jest coraz lepiej, ale jeszcze mnie nie słychać, nic mnie nie słychać. Nic mnie nie słychać, ale chciałbym, żeby było mnie słychać, kochani. <laughs> Drodzy Państwo, ta wielka, kilkudziesięciołodziowa, można powiedzieć, flotylla przypłynęła dzisiaj specjalnie dla Państwa tutaj do Fordonu, gdzie mamy szósty dzień naszego festiwalu Wisły. Kochani, pozwolą Państwo, że przedstawię tych wyjątkowych ludzi. Na łodzi z numerem 1 przypłynął do nas Michał Konopa ze swoją łódką o imieniu Mieszko. Dalej mamy Mieczysława Łabęckiego z dwójką na Pasji. On w tej chwili jest na wysokości naszego nabrzeża z herbem Ulanowa. Drodzy Państwo, Mieczysław Łabęcki to jeden z tych flisaków, który przez lata zabiegał o wpis na Światową Listę Dziedzictwa UNESCO. Dzięki staraniom właśnie Flisaków z Ulanowa, z Bractwa pod wezwaniem Świętej Barbary udało się tego dokonać. Z numerem 3 łódź o imieniu Rwij Gałązki Maksymiliana Rigamontiego. Dalej Jarosław Kałuża na galarze solnym. To ten, który w tej chwili jest na wysokości nabrzeża, a sam Jarosław w tej krakowskiej sukmanie włóczki krakowskiego. Włóczkowie to są flisacy krakowscy, niezwykli ludzie, kochani. Tak, już w XIII wieku pokazali swój hart ducha, swoją odwagę i dowcip niezwykły. Jarosław jest tego żywym dowodem, jak można po wiekach kultywować te piękne tradycje. Z numerem 5 płynie Rafał Łapiński na swoim Olendrze. Numer 6 to Galar Maria Wacława Witkowskiego. Drodzy Państwo, Galar Maria to wyjątkowa łódź, na której od początku festiwalu odbywają się rejsy tematyczne, rejsy poetów. Dalej mamy łódź o imieniu Basonia Andrzeja Lanczewskiego. Przypłynęli do nas z Warszawy. Andrzej Lanczewski to wyjątkowy człowiek, zawodowy kapitan żeglugi. Bawi się z nami, pływa i cieszy się z dóbr, jakie niesie z sobą Wisła. Dalej łódź o imieniu Wisła to jest łyżwa z numerem 9 Jacka Marczewskiego. Dziesiątka to w tej chwili płynący vis-a-vis naszego nabrzeża łódź w typie Nasuta, Nasuta Copernicus. Nasuta to średniowieczna łódź handlowa, drodzy Państwo, a za sterem Rafał Koziołek, Leszek, jego ojciec. Wspaniali ludzie realizują rejsy tematyczne, rejsy turystyczne, rejsy także kulinarne na wysokości Torunia i nie tylko. Dalej mamy łódź z numerem 11, to Galar Lux ex Silesia, czyli z łaciny światło ze Śląska.